Cześć, pamiętacie, jak w Józefowie prosiliście, żeby nagrać wam krótki filmik na temat mobilnego symulatora zagrożeń? A więc mobilny symulator zagrożeń wygląda praktycznie jak domek dla lalek. W tym domku dla lalek mamy 6 pomieszczeń, w którym zainstalowane są kamery. Ten domek również posiada wbudowany komputer, na którym mamy zainstalowane scenariusze do każdego pomieszczenia. W każdym pomieszczeniu są również instalacje przeciwpożarowe oraz urządzenia gaśnicze. I zazwyczaj bawimy się z dzieciakami w grę, która polega na znajdywaniu zagrożeń. Dzieciak musi wskazać w danym pomieszczeniu, co może być przyczyną danego zagrożenia oraz urządzenie, które teoretycznie powinno temu zapobiec. Jednak nie do końca zawsze tak to wychodzi, gdyż mimo tego, że mamy masę zabezpieczeń w domu, to i tak w większości przypadków to my odpowiadamy za powstanie zagrożenia czy pożaru. Dodatkowym bardzo fajnym elementem wzmacniającym przekaz jest możliwość podłączenia tego symulatora do telewizora, a każde zagrożenie jest bardziej uwidocznione na telewizorze. Słuchajcie, obsługa panelu sterującego tego domku jest bardzo prosta. Mamy tam parę wgranych scenariuszy i za chwilę Wam pokażemy mniej więcej, jak to wygląda u nas.
Panel sterujący składa się z ekranu i z dwóch pokręteł. Pierwsze pokrętło służy do regulacji głośności, drugie natomiast do przełączania kamer. Sam panel tutaj z elementem ekranu przedstawia scenariusze, z którymi mamy do czynienia w symulatorze. To jest scenariusz pożaru pokoju dziecięcego, sypialni, kotłowni, kuchni, salonu. Możemy również sami dopisać sobie scenariusze, aczkolwiek my akurat z tej funkcji nie korzystamy. Jeśli chodzi o podłączenie samego symulatora, to instrukcja dołączona do niego jest napisana w taki sposób, że każdy z nas, bez względu na znajomości techniczne, sobie z nią poradzi. Ulubionym pomieszczeniem naszych odbiorców jest pokój babci, przez niektórych nazywany pokojem teściowej, w której występują różne zagrożenia i należy je odszukać. Pierwszym, jaki jest taki najbardziej widoczny, to jest palący się papieros na łóżku przy babci. Drugim umieszczona pod łóżkiem farelka. Babcia jest zmarzluchem, więc się dogrzewa. Widzimy też z tyłu umieszczone na desce do prasowania żelazko, które zostało pozostawione bez nadzoru, oraz ściereczka, pielucha powieszona na lampce. Na ścianie też możemy zauważyć, że zamontowane są zarówno czujka dymu, jak i czujka czadu.
Najbardziej spektakularnym pomieszczeniem jest kotłownia, w której widzimy otwartą komorę spalania. Materiały palne składowane są blisko, blisko pieca. Widzimy kabel elektryczny nad piecem, na nim suszy się jakaś szmatka, pielucha. Właściciel nie dba za bardzo o porządek, mimo tego, że jest ekologiem. Mało tego, widzimy tutaj na przykład, że w pomieszczeniu znajduje się gaśnica, jednakże zastawiona jest w taki sposób, w przypadku, kiedy doszłoby do jakiegoś nieszczęścia, dostęp do niej byłby zdecydowanie utrudniony. Mało tego, w przypadku, kiedy dojdzie do pożaru w kotłowni, może również dojść do pożaru komina. I to właśnie w tym scenariuszu również możemy zobaczyć.
I słuchajcie, mamy prośbę, nie sugerujcie się scenariuszami, które tutaj zobaczyliście. Wszystko zależy tylko od waszej inwencji, tak? Macie pomysł, działajcie. My wam życzymy miłej zabawy.
Tak naprawdę zagrożenia, o których chcecie opowiadać, tak, możecie sobie dostosować do pory roku, która występuje, do tematyki zajęć, którą na przykład nauczyciel chce przeprowadzić. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób po prostu dogadacie się z osobami odpowiedzialnymi za to.